W naszym domu ważną pamiątką jest kasetka mojego pradziadka. Myślę, że najlepiej opowie wam o niej moja babcia Ela, jego córka.
Kasetkę tę w prezencie imieninowym dostał w dniu 9 września 1996 roku mój tato od najstarszej córki Lucyny. Kasetka jest drewniana, na wierzchniej stronie ma obrazek z widokiem grodu Biecza, a wewnątrz przegrody, gdzie tato trzymał swoje przybory toaletowe. Jako rzecz nie ma ona dużej wartości, ale jako pamiątka ma dużą wartość dla całej rodziny, bo na wewnętrznej ściance jest własnoręczny napis naszego taty i stanowi dla nas miłe wspomnienie.